Nazywam się Aleksandra, mam trzydzieści jeden lat i od sześciu lat jestem żoną Marcina. Nasze małżeństwo rozpoczęło się pełne namiętności, podróży i wieczorów przy winie, ale z biegiem czasu wszystko spłynęło w rytm codziennej rutyny. Marcin prowadzi firmę transportową z biura w centrum Katowic, a ja, odkąd porzuciłam pracę w agencji P R, zajmuję się domem, czasem zerkając na ogłoszenia o pracy, ale bez większego przekonania. W czerwcu Marcin zaproponował, żebyśmy spędzili wakacje w dworku jego rodziców pod Żywcem. Miał tam świetny internet i mógł pracować zdalnie. A ja? Potrzebowałam zmiany. Myślałam, że kontakt z naturą i spokój beskidzkich lasów pomogą mi odzyskać równowagę. Dworek był duży, w starym stylu, z drewnianymi podłogami, werandą i, co najważniejsze, prywatnym basenem. Już pierwszego dnia przywitał nas ojciec Marcina, pan Andrzej. Wysoki, zadbany sześćdziesięciolatek, były nauczyciel W F u, który wyglądał, jakby czas się dla niego zatrzymał. Włos przypruszony siwizną, szerokie ramiona i ten charakterystyczny głos, głęboki i spokojny, ale noszący w sobie nutę dominacji. Nigdy wcześniej nie zwracałam na niego takiej uwagi. Aż do pewnego poranka. Byłam w kostiumie kąpielowym, jeszcze z wilgotnymi włosami po pływaniu, kiedy Andrzej wynurzył się z wody. Krople ściekały po jego ciele, mięśnie napięte, spojrzenie pewne siebie. Złapałam się na tym, że patrzę za długo. Odwróciłam wzrok z bijącym sercem, ale coś we mnie już pękło. Przez następne dni spotykaliśmy się niemal codziennie przy basenie. Marcin siedział całymi godzinami w gabinecie na górze, zajęty projektami i wideokonferencjami, a ja... Ja miałam czas, by oddać się czytaniu, pływaniu i obserwacjom. Andrzej coraz częściej pojawiał się w tych samych momentach co ja. Zaczęliśmy rozmawiać o filmach, o Beskidach, o moich planach. Czułam, jak buduje się między nami nić porozumienia. W pewnym momencie zaczął przynosić mi kawę na werandę. Raz podał mi filiżankę z lekkim dotknięciem mojej dłoni. To dotknięcie było jak impuls, jakby całe moje ciało się przebudziło. Nie wiedziałam, czy to przypadek, czy świadomy gest. Ale tego wieczoru patrzyłam w lustro długo i dokładnie. Ubrałam się w cienką, lnianą sukienkę w kolorze lawendy.
Bez stanika. Położyłam się wcześniej spać, ale sen nie nadchodził. Kilka dni później Marcin musiał pojechać do Krakowa na spotkanie. Zostałam sama z Andrzejem. Pogoda była duszna, basen oświetlony tylko światłami ogrodu. Wyszłam na zewnątrz w krótkim, satynowym szlafroku, pod którym miałam jedynie cienki kostium. Andrzej siedział już na leżaku, popijając wodę z cytryną. Chcesz się zanurzyć? Zapytał spokojnie, jakby zupełnie niewinnie. Skinęłam głową. Woda była ciepła, delikatna. Kiedy podpłynął bliżej, jego ciało niemal ocierało się o moje. Nie odsunęłam się. Poczułam dreszcz, gdy jego ręka musnęła moje ramię pod wodą. Spojrzałam mu w oczy. Milczał, ale w tym spojrzeniu było wszystko. Tajemnica. Napięcie. Pragnienie. Wyglądasz dziś inaczej, powiedział cicho. Zadrżałam. To nie były słowa teścia. To były słowa mężczyzny. Tego wieczoru nie wydarzyło się nic konkretnego. Ale myślami przekroczyliśmy już granicę. I wiedzieliśmy, że nie będzie odwrotu. Następnego dnia rano próbowałam zająć się czymkolwiek, prasowaniem, przestawianiem książek na półkach, nawet podlewaniem pelargonii. Ale nic nie działało. W głowie miałam tylko jeden obraz – Andrzeja, jego spojrzenie, jego dłoń muskającą moją skórę pod wodą. Czułam się jak nastolatka, a przecież byłam mężatką, dorosłą kobietą. Wieczorem wyszłam na spacer w kierunku pobliskiego lasku. Włożyłam cienką, zwiewną sukienkę na ramionczkach, sandały na niskim obcasie i słomkowy kapelusz. Na wszelki wypadek, tak mówiłam sobie. Ale w środku wiedziałam, że mam nadzieję spotkać właśnie jego. I tak się stało. Andrzej szedł z drugiej strony ścieżki, z kijkami do Nordic Walking, w sportowym stroju, ale bez koszulki, jego skóra lśniła w słońcu. Zatrzymał się, spojrzał na mnie z uśmiechem. Wyglądasz, jakbyś czekała na kogoś. Może czekałam, odpowiedziałam półgłosem, zaskoczona własną odwagą. Szliśmy obok siebie w ciszy, którą przerywały tylko śpiewy ptaków. Gdy doszliśmy do polany, usiedliśmy na pieńku pod starym dębem. Andrzej podał mi butelkę wody i zerknął z boku. To nie powinno się dziać, powiedział. A jednak się dzieje, szepnęłam. Nie pocałował mnie.
Jeszcze nie. Ale położył dłoń na moim udzie. Bez słów. Jego kciuk zataczał leniwe kółka tuż pod krawędzią mojej sukienki, a ja nie miałam siły, by się odsunąć. Wręcz przeciwnie. Tego wieczoru, kiedy Marcin znów zaszył się w biurze z laptopem, przebrałam się w coś bardziej śmiałego. Czarne, dopasowane body z otwartymi plecami i cienki szlafrok, który zsuwał się z ramienia przy każdym kroku. Poszłam do kuchni napić się wina. Andrzej już tam był. Lubisz czerwone? Zapytał, już nalewając dwa kieliszki. Usiadłam przy wyspie kuchennej. Kiedy podał mi kieliszek, nasze palce znów się musnęły. Spojrzałam mu prosto w oczy. Cisza pomiędzy nami była cięższa niż słowa. Myślałem o tobie całą noc, powiedział nagle. Nie odpowiedziałam. Po prostu zeszłam z taboretu i stanęłam tuż przed nim. Tak blisko, że czułam jego oddech na szyi. Nasze ciała niemal się stykały. Dotknął mojego policzka i przesunął dłonią aż za ucho. Cały świat się zatrzymał. A potem pocałował mnie. Delikatnie. Powoli. Ale wystarczająco długo, by uruchomić lawinę. Moje palce zacisnęły się na jego koszulce, jego ręce objęły mnie mocno. Pocałunek był głęboki, pełen nagromadzonego napięcia. Kiedy usłyszeliśmy szum wody w łazience, Marcin, odskoczyliśmy od siebie. To się nie powtórzy, powiedziałam, dysząc. Andrzej tylko kiwnął głową. Ale wiedzieliśmy oboje, to był dopiero początek. Kolejne dni były jak teatr. Ja, główna aktorka, udająca przed mężem spokój, opanowanie, normalność. On, niczego nieświadomy widz, siedzący z laptopem na tarasie, sączący kawę i rozmawiający przez słuchawki. A między nami Andrzej. Jego spojrzenia, które przyciągały mnie jak magnes. Jego obecność, którą czułam nawet, gdy był w innym pokoju. Pewnego popołudnia, gdy Marcin pojechał do Bielska na spotkanie z klientem, zostałam w domu sama z teściem. Słońce pieściło skórę, wiatr poruszał firanki w salonie. Założyłam białą, bawełnianą koszulę Marcina. Usiadłam na sofie z książką, nogi podciągnięte, dekolt kusząco rozpięty. I właśnie wtedy wszedł Andrzej. Zatrzymał się w drzwiach. Jego wzrok powoli przesunął się po moim ciele. Czułam, jak rumieniec wpełza mi na policzki, ale nie odwróciłam wzroku. Wiesz, że wyglądasz jak z moich snów?
Zapytał cicho. To może przestań śnić i zrób coś z tym, odpowiedziałam nieświadoma odwagi tych słów. Podszedł wolno, jak drapieżnik. Usiadł obok mnie. Cisza była gęsta, duszna, elektryzująca. Dotknął moich kolan. Przesunął dłoń mi po udach. Gdy pochylał się, by mnie pocałować, usłyszeliśmy sygnał samochodu. Marcin wrócił wcześniej. Odsunęliśmy się gwałtownie. Andrzej wstał, a ja nerwowo zapięłam koszulę wyżej. Marcin wszedł do salonu z torbą w ręku i zmęczonym uśmiechem. Co tak cicho? Nie przeszkodziłem? Zapytał. Nie, po prostu, czytałam, wyjąkałam, chowając książkę do torebki. Wieczorem nie mogłam znaleźć sobie miejsca. Czułam, że granica została prawie przekroczona. I że chcę, by została. Ale nie miałam odwagi. Ani planu. Następnego dnia Andrzej zaproponował wspólną przejażdżkę rowerową po leśnych ścieżkach. Marcin nie mógł, miał wideokonferencję do późna. Ruszyliśmy tylko we dwoje, w ciszy, oddychając wilgotnym powietrzem lipcowego lasu. Zatrzymaliśmy się nad małym jeziorkiem. Rozłożyliśmy koc. Ja w szortach i sportowym topie, Andrzej w lekkich spodenkach i podkoszulku. Byliśmy spoceni, rozgrzani, rozpaleni nie tylko od słońca. Nie chcę już udawać, powiedział nagle. Wiem, że to chore. Ale nie umiem być obok ciebie jak ojciec męża. Nie czuję się stary. Czuję się mężczyzną. Obok kobiety, której pragnę. Milczałam. Patrzyłam w taflę wody. Potem odwróciłam się do niego. I pocałowałam go. Mocno. Głęboko. Jakby ten las był naszym schronieniem. Jakby czas się zatrzymał. Gdy wracaliśmy, ścieżką wśród wysokich sosen, trzymaliśmy się za ręce. A wieczorem, gdy Marcin zasnął po dwóch lampkach wina, wyszłam z sypialni boso. W samej satynowej halce. Cicho, jak cień, przeszłam przez korytarz i zapukałam do pokoju Andrzeja. Drzwi otworzyły się bez słowa. Drzwi do pokoju Andrzeja zamknęły się za mną bezszelestnie. Stał przede mną w dresowych spodniach i ciemnej koszulce, ale jego oczy mówiły więcej niż słowa. Przez dłuższą chwilę tylko patrzyliśmy na siebie, jakbyśmy oboje czekali, aż rozsądek nas zatrzyma. Ale on milczał.
Ja też. Podszedł powoli, a gdy dotknął mojego ramienia, poczułam ciarki na całym ciele. Jego dłonie były duże, ciepłe, silne, prowadziły mnie, jakby znały każdy mój zakamarek. Nasze usta znów się spotkały, tym razem już bez oporu. Zaczęliśmy całować się zachłannie, jakbyśmy nadrabiali lata straconej bliskości. Jego dotyk był stanowczy, ale czuły. Podniósł mnie z łatwością i położył na łóżku, całując szyję, obojczyki, ramiona. Tkanina satynowej halki szeleściła pod jego rękami. Jego dłoń przesunęła się w dół moich ud, aż dotarła do gołej skóry, a ja jęknęłam cicho, nie z bólu, z ulgi. To była noc pełna szeptów, przyspieszonych oddechów i spojrzeń, które paliły bardziej niż dotyk. W pewnym momencie zatrzymał się i spojrzał mi w oczy. Jeszcze możemy się wycofać, powiedział. Nie chcę, odparłam bez wahania. Zasnęliśmy razem, spleceni jak para kochanków. Ale nad ranem obudziłam się pierwsza. Z przerażeniem spojrzałam na zegarek, godzina piąta dwanaście, wymknęłam się po cichu, wróciłam do swojej sypialni i położyłam obok śpiącego Marcina. Paczniałam perfumami, których nigdy nie używałam przy nim. W sercu miałam chaos. Tego dnia byłam nieobecna. Unikałam spojrzenia Marcina, wymigiwałam się od rozmów. Ale wieczorem nie wytrzymałam. Wyszłam z domu i zadzwoniłam do przyjaciółki, Kingi. Poprosiłam ją, by przyjechała po mnie. Musiałam wyjechać, choćby na chwilę, by zacząć myśleć. Co się stało? Zapytała w aucie. Popełniłam błąd. Największy w życiu, wyszeptałam. Spędziłam u niej dwa dni. Andrzej pisał. Nie odpisywałam. Marcin dzwonił, odebrałam tylko raz, mówiąc, że potrzebuje czasu. Gdy wróciłam, Marcin czekał w salonie. W rękach trzymał mój telefon. Jego mina była zimna jak lód. Przeczytałem wszystko, powiedział spokojnie. Wiadomości. Zdjęcia. Twoje nie mogę przestać myśleć o tobie. Nie zaprzeczyłam. Usiadłam. Przepraszam, powiedziałam, pierwszy raz naprawdę. Marcin spojrzał na mnie jak na obcą osobę. To mój ojciec, wysyczał przez zęby. Ty? Wy dwoje, jak mogliście? Złapał kurtkę i wyszedł z domu, trzaskając drzwiami tak mocno, że zadrżały szyby. Zostałam sama. Z winą.
Z ciszą. Dom był pusty. Nawet echo wydawało się chłodniejsze niż zwykle. Marcin nie wracał przez wiele dni. Andrzej też zniknął. Nie było żadnej wiadomości. Żadnego przepraszam. Żadnego co teraz? Tylko ja i ściany, które znały zbyt wiele. Włóczyłam się po pokojach w luźnej koszuli nocnej, z kubkiem zimnej herbaty w dłoni, szukając odpowiedzi, których nie potrafiłam sobie udzielić. W nocy płakałam. W dzień odtwarzałam w głowie każdą scenę, każdy szept, spojrzenie, dotyk. Czułam się, jakbym zdradziła nie tylko męża. Zdradziłam samą siebie. Któregoś dnia do drzwi zapukała teściowa, pani Danuta. Nie widziałyśmy się od miesięcy. Weszła z poważną miną, jakby wiedziała wszystko. Marcin się do mnie odezwał. Jest w Zamościu, u znajomego, powiedziała, nie siadając. Nie wiem, czy wróci. Ale wiem jedno. Jeśli go kochasz, musisz przestać myśleć o Andrzeju. Ja urwałam. Co mogłam powiedzieć? Że to nie tylko pożądanie? Że przez Andrzeja poczułam się żywa? Wiem, co czujesz, dodała po chwili ciszy. Też kiedyś zrobiłam coś głupiego. Ale rodzina to nie teatr. Nie gramy ról. Albo jesteśmy, albo nie. Zostawiła mnie z tymi słowami. Tego samego wieczoru wrócił Andrzej. Stanął w progu, nieco zgarbiony, jakby świat spadł mu na ramiona. Nie mam dokąd pójść, powiedział cicho. Nie wiem, co robić. Patrzyliśmy na siebie długo. W jego oczach nie było już tej siły. Był złamany. I mimo wszystko, nadal przepełniony uczuciem. Aleksandro, zaczął, ale przerwałam mu. Nie możemy już tak żyć, powiedziałam spokojnie. Zniszczyliśmy zbyt wiele. Więc, koniec? Spytał, ledwo słyszalnie. Podeszłam, objęłam go. Po raz pierwszy bez namiętności. Tylko z bólem. To nie koniec uczuć. Ale to koniec naszej historii. Kilka dni później wyjechałam z dworku. Zostawiłam wszystko: ubrania, zapach, wspomnienia. Zabrałam tylko jedną rzecz, list od Marcina. Leżał na mojej poduszce. Był krótki, Zawiodłaś mnie. Ale bardziej zawiodłem się na nim. Nie wiem, czy będę umiał ci wybaczyć. Ale wiem, że nie chcę cię już nienawidzić. Czy to był cień nadziei? Minęło kilka tygodni. Przeprowadziłam się do Rzeszowa. Zaczęłam nową pracę w agencji brandingowej. Powoli wracałam do siebie. Nie zapomniałam. Nie usprawiedliwiałam się. Ale żyłam. Aż pewnego dnia, po pracy, zauważyłam wiadomość na skrzynce głosowej. Głos Marcina. Aleksandro, jeśli naprawdę chcesz zrozumieć, dlaczego milczałem, musisz przyjechać. Tylko wtedy wszystko ci powiem. I coś jeszcze. To, co wiem, może zmienić wszystko. Serce zabiło szybciej. To nie był koniec. To był początek.